Wielki Post ze świętym Józefem. Święty Józef, opieka, o którą należy prosić. Powinniśmy mieć nadzieję i prosić, aby ten pokorny, wielki święty chciał kontynuować misję, jaką wypełnił wobec Maryi i Józefa w historycznej perspektywie wcielenia. Tę misję opieki, obrony, straży, wsparcia dla dobra Kościoła, który jest mistycznym ciałem Chrystusa, Chrystusem, który żyje w ludzkości i kontynuuje w historii dzieło zbawienia. Jak w Ewangelii dzieciństwa Pana, Kościół potrzebuje obrony i umocnienia w szkole Nazaretu, ubogiej, pracowitej, ale żywej i zawsze świadomej oraz skutecznej w swym mesjańskim powołaniu. Potrzebuje opieki, aby pozostać bezpiecznym i by działać w świecie, a dziś dobrze widać, jak wielka jest ta potrzeba. Dlatego będziemy wzywać opieki świętego Józefa nad Kościołem prześladowanym, zagrożonym, oskarżanym, odrzuconym. Święty Paweł szósty, papież. Chwała moja i rozkosz w całej Trójcy mojej wystarcza mi. Miłość mojej Matki, uwielbienie wszystkich świętych, hymny upienia całych hufców anielskich, bezustanny ich śpiew. Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Jego.
Ta wielka cześć bóstwu memu jest tu zupełna, ale jako dla Boga człowieka, który jestem tu uwielbionym ciałem i przebywam z tym ciałem pomiędzy wami spragniony, mimo wszystko spragniony serc waszych, pragnę, aby serca wasze z sercem moim złączyły się tak, aby mógł o was powiedzieć, że żyjecie mną, a ja żyję wami. Ja żyję w was, a wy żyjecie we mnie. Ja jestem pokarmem i napojem, a pokarm i napój ten, aby się stał codziennym, to znaczy, abyście mnie pożywali jako chleb żywota, pili krew moją jak na przebój, jako te hufce zbrojne w zbroi mojej i odrzucili wszystko, co nie jest mną, abyście mnie przyjmowali jako ja to dziecię, jako to chłopię rosnące, aby łaska moja rozwijała się w was i aby słowa wypowiedziane przez Ewangelię moją, a dziecię rosło, pomnażało się w łasce i było posłuszne, znalazło echo w waszych sercach. Modlitwa do świętego Józefa. O święty Józefie, mniemany Ojcze i opiekunie Pana i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, najmilszy oblubieńcze Matki Jego, przeczystej Dziewicy Maryi. Ja, podaj swoje imię, Ciebie obieram sobie dziś po wszystkie dni mego życia za patrona, ojca i opiekuna i postanawiam mocno głosić i rozszerzać zawsze i wszędzie Twoją chwałę i cześć. Błagam Cię pokornie, racz mnie przyjąć za swego sługę. Ratuj mnie we wszystkich potrzebach duszy i ciała. Broń od wszystkich nieprzyjaciół widzialnych i niewidzialnych. Zachowaj mnie od wszelkiego niebezpieczeństwa, nieszczęścia i złego przypadku.
Szczególnie zaś w godzinę mej śmierci przybądź, wspieraj i ratuj mnie wraz z niepokalaną oblubienicą Twoją Maryją, abym nie zginął, a miał żywot wieczny i z wami wielbił Boga po wszystkie wieki wieków. Amen.